Siema, tutaj Xero, ze mną Creative, przywitaj się.
Dzień dobry wieczór.
I dzisiaj zaprezentujemy wam zmiany na naszym serwerze. Yy, Więc co, startujemy z nowym trybem, czyli Survival. Start od- odbędzie się w piątek o godzinie osiemnastej. Będziemy chcieli przeprowadzić beta testy, aby dopracować wszystko i upewnić się, czy na pewno nie będzie lagów i jak będzie działało nasze całe Bungee. Yy, Jak już powiedziałem chwilkę temu, dodajemy na serwer Bungee, czyli osobny serwer na logowanie, co odciąży serwer troszeczkę na pewno. Yy, Przy rejestracji konta No Premium będziecie musieli przeczytać kod yy, weryfikacyjny, żeby potwierdzić waszą to tożsamość. Dobra, teraz przejdźmy do Creative'a.
No to tak, wprowadziliśmy Turbo Drop na serwer. Prezentuje się on o tak. Trwa przez piętnaście minut, jest do zakupienia w item shopie.
Tak.
E, komendę do sprawdzenia e, statusu Turbo Dropu macie. Dostęp do niej jest to slash turbodrop status. Jeżeli Turbo Drop jest aktywny, wtedy będzie pisało, że Turbo Drop działa na przykład do tam godziny siedemnastej. E, Co tam jeszcze? Cobble X jest ulepszony, dropią z niego teraz jabłka, diamenty, e, są to po prostu itemy potrzebne na gildię, przez co jest to trochę ułatwione, bo tam trzeba stack jabłek zebrać na gildię, a jak wiemy, te jabłka z drzewek no niezbyt dropią, ale to jest taki akcent trochę survivalu. E, tak, teraz wiadomości o kupnie na przykład Turbodropu czy V I P-a pojawiają się na pasku smoka. To do zakupów item shopu na naszej stronie xero kropka p l.
Tak, tak jest, to jest.
Na samym dole macie taką rubrykę ostatnie zakupy. Mm, Tam pojawia się wasza mordka ze skina. I jak najedziecie na nią, to piszę wam, że na przykład Xero zakupił ostatnio Turbo. To jeszcze? Hmm, chyba, no, chyba tylko my w Polsce, nie wiem, czy tak można powiedzieć, mamy potki u N P C-ów <laughs> za złoto. Także możecie je sobie kupić. Nie są one jakieś drogie, bo to jest tam mniej więcej piętnaście dwadzieścia złota, jedynie stręcz jest droższy, ale ten stręcz jednak daje dużo, także no nie wiem, stak złota za stręcza to naprawdę jest mało.
Tak.
E, Co do nowości to chyba tyle, a jeszcze drop złota jest trzy procent, a diaksów półtora, no i przy turbodropie jest on powiększony razy dwa.
O. Tak, dobra, teraz <clears throat> przejdźmy do mojej kwestii, yy, więc yy, wiadomość o kupnie rzeczy z item shopu na pasku smoka to już było powiedziane. Yy, losowa teleportacja po wejściu pierwszy raz na serwer, czyli jak wejdziecie pierwszy raz na serwer, będziecie w losowym miejscu na mapie, po czym będziecie musieli wpisać kit ender chest. No i dostaniecie tutaj jakieś fajne itemki yy, startowe.
Yy, o- ostatnie zakupy to już też było. Mm, właśnie, jest nowy generator map na serwerze. Ma, posiadamy aktualnie trzy, no powiedzmy cztery biomy. Yy, Pierwszy biom wygląda mniej więcej tak. Yy, Jest to taka łąka z takimi drzewami urozmaiconymi. Mm. Polecimy sobie dalej. Yy, Jak widzicie, są nowe bagna. Takie, takie z wełną oraz takimi wyspami. Yy, oraz jest jeszcze taki w miarę podobny biom do tego, tylko że tam e, trawa jest trochę ciemniejsza, no i pada tam śnieg. I trzeci, czwarty biom to oczywiście pustynia, żebyście mieli piasek. I s- chyba jak my jako jedyni w Polsce mamy taki generator map bardziej urozmaicony, bo zazwyczaj na jakichś serwerach to wiecie, albo jak, jakiegoś biomu nie ma, albo po prostu są te standardowe, a u nas są kompletnie inne. Yy... Chciałem jeszcze powiedzieć, że startujemy o osiemnastej, robię live'a o siedemnastej pięćdziesiąt z otwarcia serwera. Yy, Będę robił gildię z widzami oraz serię. Wow, tak w końcu będzie seria, gildia z widzami. Będę robił rekrutację do tej gildii, więc, więc, więc będzie grubo. Yy, I to chyba byłoby na tyle, co nie?
No raczej tak. Jeszcze tylko wspomnę o tym, że V I P ma jedynie teleportację na spawn darmową. Jeżeli ktoś nie ma V I P-a, musi się zaopatrzyć w różdżkę teleportacyjną, która nie jest jakoś ciężko e, zdobyć, także
Wróżka. Tak, blok diaksa, perła i patyk. Crafting już tam z kilku, kilku edycji. Taki sam. I co? Ogólnie cały nowy wygląd czatu. Troszeczkę update'ików, troszeczkę nowych pluginów, które wam trochę urozmaicą grę.
to już takie kosmetyczne e, zajęcia były tutaj przeprowadzone na serwerze.
Tak. Dobra, chodź na spawna.
To na tyle chyba, nie?
No, to co? Dzięki za oglądanie. What the fuck, co się dzieje z moim skinem? To wszystko przez shadery. Dobra, to byłoby chyba na tyle. Yy, dziękujemy za obejrzenie i co, zapraszam na nową edycję. Pożegnaj się.
No, cześć.